Wystarczyła minuta, aby Gliwice znalazły się w Księdze Rekordów Guinessa. Niestety nie udało się. Mimo że na Placu Krakowskim ponad dwieście osób zebrało się, aby robić pompki, to dotychczasowy rekord nie został pobity. Ten należy do Brytyjczyków, którzy na jeden z placów w Limawadzie zgromadzili czterysta trzydzieści sześć pompujących osób.
Czy jest jeszcze ktoś chętny z siedzących? Zapraszamy!
Grupa Street Workout Gliwice, która zorganizowała wydarzenie, przekonuje, że mimo iż rekord nie został pobity, to warto było podjąć się wyzwania.
Ważniejszy jest sam fakt, sama impreza, tak? Uważam, że jest to bardzo fajny sposób na przywitanie wiosny. Jest to lepsze niż chodzenie na wagary bądź picie browarów, jak miało to miejsce jeszcze parę godzin temu, co widziałem pod sceną młodych chłopaków.
Podczas wydarzenia uczestnicy najpierw wykonywali serię pompek na rozgrzewkę, a następnie wykonali pompki właściwe. Gdy skończyła się próba bicia rekordu Guinnessa, grupa Street Workout postanowiła zrobić mały trening. Można było poćwiczyć różne metody wykonywania pompek czy wykonać prawidłowe przysiady. Ponad dwustoosobowa grupa gliwiczan w ten sposób powitała wiosnę. Być może część zebranych na Placu Krakowskim osób będzie chciała w przyszłości ćwiczyć razem z grupą Street Workout. Są to młodzi ludzie, którzy prowadzą zdrowy i aktywny tryb życia, między innymi przez wykonywanie ćwiczeń siłowych, polegających na użyciu ciężaru własnego ciała. Wszystko według zasady ćwiczyć absolutnie wszędzie. Spotykają się w określonym czasie i miejscu, aby wspólnie wykonywać ćwiczenia.
Co to jest za grupa i kto się może do niej dostać? Czy rzeczywiście każdy, czy ci przypompowani lekko?
Znaczy się każdy. Nie ma tutaj jakichś ograniczeń wiekowych e, czy płci. Wszystko zależy tylko i wyłącznie od chęci, tak? E, trenujemy systematycznie w poniedziałki, środa, piątki. E, grupa liczy już na Facebooku w granicach dwustu dwudziestu osób. Na treningi uczęszcza od trzydziestu do pięćdziesięciu, to zależy. Ostatnio mieliśmy tutaj otwarty trening, to było rok temu. Jeszcze zanim była, był wybudowany ten nowy placyk, było pięćdziesiąt osób. No liczę, że dzisiaj będzie więcej, nie?
Ile lat ma najmłodsza osoba, która należy do grupy?
Najmłodsza osoba ma szesnaście, a najstarsza, tak od razu już powiem, ma trzydzieści pięć.
Gdyby tylko nieco połowa osób, które zadeklarowały swoją obecność na Facebooku, pojawiła się na Placu Krakowskim, to rekord zostałby pobity. Niestety, kolejny raz okazało się, że dołączenie do wydarzenia w internecie jest o wiele łatwiejsze niż wzięcie w nim udziału w realu. Niewykluczone jednak, że grupa Street Workout zorganizuje kolejną próbę bicia rekordu w robieniu pompek.